Witam, z tej strony Piwnic i zapraszam na dosyć nietypowy film, mianowicie poradnik. Jak zainstalować patche do Arcanum. Jak mogliście zauważyć w moim let's playu, używam różnego rodzaju patche. Byłem przez długi czas przeciwnikiem tychże, jednak kiedy je zainstalowałem, przekonałem się, zobaczyłem, że dodają na tyle dużo, a na tyle mało wpływają negatywnie na samą rozgrywkę, że bilans zysków i strat wychodzi bez wątpienia na zysk. Tak więc zaczynajmy. Na stronie moddb.com/mod/spolszczenie-arcanum, wszystkie linki będą oczywiście w opisie tegoż filmu, macie kolejność instalacji. Najpierw trzeba zainstalować grę GOG, Steam lub wersja płytowa. Ja mam zarówno wersję na GOGu, jak i wersję płytową. Nie będziemy omawiać wersji płytowej, ponieważ wersja płytowa to jest taki rarytasik, bym powiedział, więc o wersji płytowej nie rozmawiajmy. Wersja Steam. Słyszałem bardzo dużo złego o wersji na Steamie. Może to spolszczenie i nieoficjalny patch sprawiają, że coś się zmienia w tej materii. Tak czy inaczej, ja posiadam grę na Gogu. Jak wygląda, jak działa, sami mogliście się przekonać. Obecnie Arcanum na Gogu kosztuje no niecałe 17 zł, 16 z kawałkiem, bez promocji niecałe 25 zł. Tak więc nie jest to wielki wydatek, jest to malusi wydatek, patrząc na to, jak wielka jest to gra i jak dużo radości, jak dużo czasu można, jak dużo radości może dać, jak dużo czasu można przy niej spędzić. Tak więc kupujemy Arcanum na Gogu czy Steamie. Na Steamie nie testowałem. Jeśli zainstalujecie na Steamie, cóż, nie wiem jak działa, nie sprawdzałem, ja Arcanum na Steamie nie mam. Tak więc instalujemy grę na dysku. Dalej instalujemy aktualizację do gry, dotyczy wersji płytowej. Na wersji płytowej była, pamiętam, łatka spolszczająca i bodaj łatka DVD i łatki ogólne, tak więc były bodaj trzy łatki.
do wersji płytowej. Dalej, powinniśmy zainstalować nieoficjalny patch do Arcanum, tak zwany UAP 2.0.2. Ja na tym patchu grałem, nie ma żadnego nowego patcha, z tego co się orientuję. Ten patch spokojnie możecie znaleźć na pierwszej stronie w Google, jak wpiszecie Arcanum UAP, i jest to Unofficial Arcanum Patch. Tak więc wejdźmy tutaj i w tym momencie w dziale Download można spokojnie z któregoś mirrora pobrać te patche. Jak widzicie, pobrałem je na świeżo. Oba te mirrory działają. Ja pobrałem choćby z Google Drive. Tak więc linki są aktywne. Pobieracie, no i w tym momencie pobierze Wam się UAP 2.0.2. Klikacie w tenże UAP, instalator weryfikuje wszystkie rzeczy, przechodzicie przez instalator i instalujcie proszę w głównym folderze z grą. Jeśli nie wiecie, gdzie jest wasz folder z grą, nic łatwiejszego. Wchodzicie w folder zainstalowanego Arcanum na waszym Gogu albo patrzycie na listę na Steamie, klikacie prawym przyciskiem myszy, gdzieś powinien być przycisk czy opcja pokaż folder. I tutaj macie piękną ścieżynkę, którą wystarczy przekopiować i voila, macie tę ścieżynkę. Jest tutaj także opcja zainstalowania różnego rodzaju. Ten patch pyta, jakie rzeczy chcielibyście zainstalować z tegoż patcha. Tak więc zdecydujcie się, ja zainstalowałem chyba wszystko. Tak więc nawet jeśli wszystko zainstalujecie, no to cóż, ta gra ma już 20 lat, tak więc miejsce wymagane na to nie będzie zbyt dużo wymaganego miejsca. Tak więc instalujemy, powiedzmy, że się zainstalowało i jak widzicie na czwartym miejscu są modyfikacje parametrów High Resolution Patch. Otóż rozdzielczość musimy dostosować sami. Musimy być świadomi, jaką rozdzielczość chcielibyśmy mieć i jaka rozdzielczość działa. Próbowałem różne rozdzielczości. Najbardziej stabilna jest paradoksalnie ta największa dostępna, chociaż myślę, że są jeszcze większe dostępne.
Mianowicie w Arcanum, kiedy patch się zainstaluje, będziecie mogli zobaczyć masę różnego rodzaju rzeczy, a także jeden z folderów będzie się nazywał High Res. Wejdźcie proszę w niego i tutaj znajduje się config. Cóż to jest za config? Przekonajmy się. Wchodzimy i jak możecie zobaczyć, jest to pliczek konfiguracyjny. Tutaj macie oryginalną rozdzielczość, a tutaj macie rozdzielczość, którą chcecie uzyskać. Tak więc w tym momencie prosiłbym Was, żebyście zmienili te wartości na rozdzielczość, jaką chcecie mieć w Arcanum. Tutaj macie szerokość, tutaj macie wysokość, jeśli jesteście nieobeznani z językiem angielskim. Po czym wystarczy wyjść i to wszystko. Tak więc ogarnęliśmy modyfikację parametrów w High Resolution Patch i teraz wystarczy otworzyć spolszczenie, tak, i zainstalować w folderze gry. Tutaj wszystko mówi, to spolszczenie, co, gdzie, jak, kiedy. Tak więc przeczytajcie sobie, macie po kolei każdy krok, zainstalujcie, po czym możecie odpalić Arcanum. Jak widzicie, Arcanum jest większe niż normalnie, ponieważ normalnie mielibyśmy tylko to okienko. Teraz mamy troszkę większe okienko i widzimy troszkę więcej. Tak więc dzięki temu myślę, że gra w Arcanum jest o wiele przyjemniejsza, o wiele płynniejsza i cóż, paradoksalnie ładniejsza. Mam nadzieję, że pomogłem Wam, jeśli mieliście problem z instalacją i spolszczeń, i patchy do Arcanum. Mam nadzieję, że moje tłumaczenie nie było zbyt zawiłe. Jeśli będziecie mieli jakieś pytania, pytajcie w komentarzach. Postaram się na nie wystarczająco wyczerpująco odpowiedzieć. Wszystkie linki będą w komentarzach. Jeśli linki będą nieaktywne, cóż, nie odpowiadam za ich aktywność. Nie ja odpowiadam za Za zarówno patch do gry, jak i spolszczenie. Jeśli będą się pojawiać nowe patche albo będzie problem ze świeżością tychże linków, postaram się poszukać linków działających. Tak więc, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tegoż nietypowego filmu. Mam nadzieję, że Wam pomogłem i cóż, życzę Wam miłego weekendu.